Audiostrefa, kłaniam się nisko. Jako że w ostatnich odcinkach poruszyłem temat płyt winylowych i różnic y, między pierwszymi tłoczeniami, które powstały w domenie analogowej, a współczesnymi reedycjami, tak dziś chciałbym wskazać te istotne różnice między płytami winylowymi w ogóle, a płytami C D. Zapraszam. Moi drodzy, temat ten jest bardzo szeroki i złożony. Zwolennicy zarówno jednego, jak i drugiego sposobu zapisu muzyki mają swoje argumenty i racje, z którymi czasem nawet trudno jest polemizować. I tak miłośnicy czarnego krążka będą mówić o takim charakterystycznym, ciepłym brzmieniu, o tym, że w zasadzie lubią ten wysoki poziom szumów i nie przeszkadzają im trzaski. To, że często bardzo bogata szata graficzna również ma znaczenie i szereg innych argumentów. Zaś zwolennicy C D stwierdzą, że winyl jest niepraktyczny, że się zużywa i w ogóle, że to przeżytek. Dlatego nie zamierzam głosić wyższości świąt Bożego Narodzenia nad Wielkanocą lub odwrotnie, a jedynie skupić się i wskazać te istotne różnice czysto techniczne wynikające z obu nośników. Płyta winylowa, najczęściej spotykana w postaci longplaya, czyli dysku o średnicy dwunastu cali. Posiada ona swoją stałą, daną prędkość obrotową, gdzie prędkość kątowa również jest stała, inaczej niż w przypadku prędkości liniowej, czyli innymi słowy, w danej jednostce czasu igła w zależności od położenia na płycie pokona różną odległość, czyli inną częstotliwość graniczną uzyskamy tutaj bliżej brzegu niż bliżej środka. Ponadto im bliżej środka, tym ta średnica staje się bardziej zaciśnięta, czyli igła, no w cudzysłowie, wędruje po mniejszym kole, a więc yy, obarczone jest to jeszcze innymi zniekształceniami, yy, znacznie wyższymi w porównaniu do większej średnicy. Ponadto miejmy na uwadze fakt, że odtwarzając płytę na naszym gramofonie, gdzie zazwyczaj mamy do czynienia z ramieniem o długości dziewięciu cali, tak, igła poruszająca się po płycie nie przesuwa się liniowo względem osi rowka, a po okręgu. Tak więc y, mamy do czynienia z tak zwanym tracking error, czyli błędem śledzenia rowka. Y, w przypadku ramienia y, o długości dziewięciu cali to jest y, około półtora, maksymalnie do y, dwóch stopni. Dużo, niedużo, niemniej te zniekształcenia y, występują.
To główne i najważniejsze wady wynikające jakby ze specyfiki zapisu na płycie winylowej. Ponadto wypadkowa jakość uzależniona, zresztą jak już wspomniałem w poprzednich filmach, jest uzależniona od całego procesu technologicznego, a przede wszystkim od materiału wyjściowego. Jeśli będzie to pierwszy master, bardzo dobrze. Tak samo materiał, czyli polichlorek winylu, z którego wykonana jest płyta, ma ogromne znaczenie, jeśli chodzi o poziom szumów. Moi drodzy, jeszcze krótko dwa zdania na temat procesu technologicznego przy produkcji płyt winylowych. Mianowicie są dwie metody. Metoda tak zwanego dysku lakierowego, acetatu, albo D M M, czyli Direct Metal Mastering. W obu tych przypadkach istnieje kilka etapów. Proces D M M krótszy jest o, o jeden etap. W przypadku acetatu wygląda to tak, że płyta, dysk lakierowy, nacinany jest po prostu poprzez igłę, która zapisuje materiał muzyczny. Taki acetat pokrywany jest azotanem srebra. Następnie ten azotan srebra jest oddzielany i galwanicznie pokrywany niklem. Dopiero to stanowi taki negatyw ojca, z którego powstaje matryca pozytywowa, tak zwana matka. Dopiero z tej matki znów robi się odlew negatywowy, który jest po prostu matrycą do tworzenia, po prostu powielania poszczególnych egzemplarzy płyt winylowych. Widzimy więc, że ten etap jest dosyć skomplikowany i na tej drodze powstaje wręcz kilka kopii. Takie kopiowanie, będąc metodą mechaniczną, oczywiście jest no, sposobem stratnym. Także od mastera, od materiału wyjściowego ze studia nagraniowego do płyty winylowej, no, widzimy, że ta droga jest dosyć długa i proces dojścia do tej płyty winylowej jest obarczony po prostu pewnymi no, stratami i niedoskonałościami. W przypadku płyty C D sytuacja wygląda zgoła inaczej. Mianowicie, no, jak wiadomo, jest to zapis cyfrowy, gdzie materiał muzyczny zapisany jest z częstotliwością czterdzieści cztery i jeden kiloherca i z głębią szesnaście bitów, co daje nam górną częstotliwość graniczną dwadzieścia dwa kiloherce i zakres dynamiki dziewięćdziesiąt sześć decybeli. Parametry, jeśli chodzi o zakres dynamiki, nieosiągalne dla płyty winylowej. Ponadto płyta C D wolna jest od tych wszelkich niedoskonałości i ułomności zapisu analogowego na płycie winylowej. Z drugiej jednak strony miejmy świadomość, że od strony takiej psychoakustycznej no my słyszymy analogowo i ten zapis na płycie winylowej, jak ułomny by nie był, posiada jedną zaletę, no, której nie posiada płyta C D.
Mianowicie po prostu paradoksalnie ten aspekt analogowy. Materiał zapisany na płycie, jeśli nawet powstaje współcześnie na drodze przetworni-, za pomocą przetworników analogowo-cyfrowych i cyfrowo-analogowych, jest zapisem analogowym, mechanicznym. Tak więc jest bardziej natywny, bardziej naturalny dla ludzkiego ucha. Cóż, to wszystko teoria, natomiast jak się ma teoria do praktyki, przekonamy się za chwilę, bowiem na przykładzie kilku płyt winylowych i C D dokonamy porównania. I od razu zdradzę tutaj, że w zasadzie problem nie leży w istocie i specyfice zapisu zarówno na jednym nośniku cyfrowym i analogowym, a w zasadzie na pewnym, na pewnej filozofii podejściu przemysłu fonograficznego i metod działań, które w zasadzie już od drugiej dekady stosuje się w celu, w celach po prostu marketingowych. Mianowicie mam na myśli wojnę głośności. Przekonamy się za chwilę i zobaczymy, jak płyty C D są kompresowane, jak ten materiał jest po prostu, mówiąc nieładnie, zaorywany. Niestety, bo porównamy to z płytami winylowymi i zobaczymy, jak się sprawy mają. Moi drodzy, z racji tego, że od pewnego czasu chronicznie nabywam płyty winylowe, korzystając również z okazji, że mój kolega ma zbliżony gust muzyczny i nasze biblioteczki muzyczne w pewnym stopniu się pokrywają, zobaczyłem, co on ma na C D. Tak więc na kilku przykładach dokonamy sobie porównania. Między innymi posłuchamy Jamesa Blake'a, Ghost Stories, Coldplaya, mamy Norah Jones, będzie Dead Can Dance, będzie Rag and Bone Man i jeszcze będzie, nie chce mi się jej wyciągać, bo jest bardziej zakopana, Queen Made in Heaven. Także zapraszam do porównania. Jeszcze taka krótka informacja formalna. No co do płyt C D, no to nie ma tutaj wątpliwości, zostały one po prostu zripowane. Natomiast płyty winylowe, no oczywiście musiały zostać zarejestrowane, zapisane za pomocą, no przede wszystkim <laughs> gramofonu, przepuszczone przez, przez wzmacniacz gramofonowy, przez interfejs audio. Także tutaj no to są te elementy, które jakieś swoje piętno, chcąc nie chcąc, odcisnęły na brzmieniu. Nie są to oczywiście różnice jakieś radykalne, bardzo istotne, niemniej no, są to elementy, które jakieś znaczenie mają. Dobór wkładki, ramię i cały po prostu zespół tych elementów od, od samego nośnika, od płyty winylowej do przetwornika analogowo-cyfrowego jakieś swoje subtelne piętno cisnęły. Miejmy po prostu tego świadomość. Oczywiście nie są to różnice jakieś radykalne i bardzo istotne. No dobrze, przejdźmy już do porównywania poszczególnych płyt. Mamy pierwszy przykład Coldplay i od razu widzimy, jak sytuacja wygląda, jeśli chodzi o kompresję i limitację. Także widzimy na dole C D, na górze winyl. W przypadku winyla tutaj, co się rzuca w oczy, pierwszy utwór na drugiej stronie ma takie jednostronne piki sięgające zera decybeli. W zasadzie one tutaj ograniczają zakres dynamiki, bo widzimy, że pozostałe utwory są cichsze i spokojnie można by było podnieść, gdyby nie ten jeden utwór, spokojnie można by było podnieść poziom głośności, no widzimy tutaj o około dwa i pół decybela, być może nawet trochę więcej. Ale zanim to sobie tutaj podrównamy, oczywiście wiadomo psychoakustycznie, co jest głośniejsze, to jest lepsze, także będziemy porównywać po limitacji tego winylu, tak żeby to po prostu miało ręce i nogi. Ale zanim zwróćmy uwagę na taki jeszcze jeden aspekt, mianowicie szumy w, w przypadku winylu. To, co tutaj słyszymy na początku, to są po prostu szumy od momentu włączenia nagrywania, kiedy jeszcze igła z wkładką była nad talerzem i nie dotykała winylu. Czyli ten poziom, który tutaj widzimy, poziom szumu, ten, tutaj sięga do minus sześćdziesiąt decybeli około. To są po prostu szumy układu przedwzmacniacza. Wkładka, no oczywiście ona samoistnie też jakieś tam mikrowolty szumów pewnie powoduje. A tutaj już widzimy od tego momentu już ten kontakt jest, płyta się kręci i to jest poziom szumów. Zwróćmy uwagę, jaki tu średnio ten poziom szumów ma wartość. To będzie około minus dwadzieścia pięć decybeli. To jest realny poziom szumów w przypadku mojego gramofonu. Oczywiście miejmy świadomość, że to nie jest tylko szum, sam nagrany szum na, na winylu, plus szum jeszcze po prostu z mechanicznego przesuwu igły po powierzchni winylu, a jest to szum wypadkowy, gdzie znaczenie ma niedoskonałość po prostu napędu, silnika, gdzie, gdzie ten szum też w jakimś stopniu jest przenoszony. Także jeszcze raz zobaczmy sobie w stosunku do płyty C D. Oczywiście tutaj na samym początku będziemy mieli absolutną ciszę, sfejdowane i, i z tej ciszy po prostu od razu będzie się pojawiał dźwięk, nagranie. A tak w przypadku winylu.
No, także widzimy, że wypadkowy poziom szumów w przypadku płyty winylowej jest znacznie większy. Jest to też uzależnione od samego napędu gramofonu, jakości wytłumienia talerza i jeszcze szeregu innych parametrów. Podobnie możemy sobie tutaj zbadać poziom szumów między ostatnim utworem. Nie wiem, co to miało na celu, ale po prostu tak to wygląda, że jest przez pewien czas cisza i pojawia się dodatkowe ostatnie nagranie. To samo na winylu, z tym, że w przypadku C D oczywiście słyszymy absolutną ciszę, natomiast na winylu po prostu mamy szumy. I jak widzimy, jak możemy zaobserwować tutaj, te szumy są nieco mniejsze niż na samym początku. To może wynikać z tego, że lepsze jest tłumienie drgań, wibracji przenoszonych przez napęd, przez talerz bliżej środka niż na zewnątrz płyty, co wydaje się dosyć logiczne. Widzimy tutaj poziom szumów mamy około minus trzydzieści pięć decybeli, a na początku mieliśmy prawie dziesięć decybeli więcej. No tak, ale żeby porównać bezpośrednio oba nagrania, no to musimy sobie podnieść y, poziomy, po prostu limiter załączyć tak, żeby zbliżyć się do tych poziomów z płyty C D. I mniej więcej to by była taka wartość. No teraz posłuchajmy sobie, jak to y, brzmi.
My mouth waters to be fed, and you're always in my, in my head. You're always in my, you're always in my head.
No widzimy, że te różnice nie są jakieś y, bardzo istotne. Zobaczmy na takich mniejszych poziomach sygnału, jak wygląda sytuacja.
I was in control. I had it once, I had it once, I lost it though. And all along the fire below would rise. And I wish you could have let me know when below. I've lost you now, you let me go. But one last time, tell me you love me, love me.
If you don't, then lie. Oh, lie to me.
No, płyta C D subtelnie bardziej ma zaznaczone wyższe pasma, one ta, są takie bardziej wykrojone. Oczywiście miejmy świadomość, że tutaj istotną rolę będzie odgrywać układ wkładka, ramię i przetwornik analogowo-cyfrowy. Najbardziej zauważalny wpływ będzie miała wkładka. Ja tutaj przy tych nagraniach używałem Nagaoki M P sto dziesięć, która na pewno nie jest wkładką eksponującą górę. Zaraz pokażę na przykładzie jednego nagrania kilku wkładek i zobaczymy, jak to w rzeczywistości te różnice mogą wyglądać. No, zobaczmy jeszcze sobie tutaj króciutko na kilku przykładach.
Another, another. When the world means nothing to me.
No dobrze, w każdym razie no widzimy, jak masteruje się płytę C D. Widzimy, jak po prostu wręcz zmasakrowane jest to nagranie, jak chamsko, bezczelnie obcięte są wierzchołki w stosunku do tego, co zarejestrowałem na płycie winylowej. Widzimy, że tutaj mamy po prostu, no, ten materiał nie jest tak obcięty. Oczywiście tutaj by trzeba było powalczyć z tymi jednopołówkowymi pikami w tym jednym utworze, ale to jest oczywiście wszystko do zrobienia. No to zobaczmy sobie porównanie dwóch przykładowych wkładek rzeczonej Nagaoki M P sto dziesięć, którą zgrywałem te nagrania, i audiotechnika A T czterysta czterdzieści. Zobaczmy tą po prostu ewidentną różnicę brzmieniową tych wkładek.
Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. Prove it, so maybe I'm lying.
Widzimy ewidentnie, że Nagaoka jest ciemniejsza, ma mniej wyeksponowaną taką wyższą średnicę i górę jest po prostu ciemniejsza, ewidentnie.
I can solve them. Lord heavens above, I'm only human after I'm only human after all. I'm only human after all.
No także miejmy świadomość, jakie znaczenie może mieć wkładka. Gdybym zarejestrował to Audiotechniką A T czterysta czterdzieści, byłoby to już delikatnie jaśniejsze niż na C D. Także po prostu miejmy to na uwadze. Moi drodzy, z racji tego, że jeszcze kilka płyt mamy do porównania, a nie chcę, żeby materiał był zbyt długi, żeby was nie zanudzić, także zrobimy sobie drugą część, a tymczasem na koniec jeszcze dla porównania pokażę nagranie Tori Amos z płyty Little Earthquake z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. Widzimy więc, jakie było podejście do materiału muzycznego, z jakim szacunkiem traktowano muzykę, zanim zaczęto toczyć wojnę głośności. Widzimy, że tutaj mamy nawet zapas, jeśli chodzi o poziomy głośności. Spokojnie nawet te półtora decybela można by było podnieść poziom i bardzo, bardzo subtelnie zlimitować same wierzchołki.
Crucify myself. My heart is beat. Else's girl. Choose things, let them break. Poison me again of the blackest ocean. Oh, these little earthquakes.
Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Widzimy się niebawem. Do zobaczenia.